No dzień dobry kochani, karty na weekend, słuchajcie, główna rada, ostrzeżenie, niespodzianka. Powiem wam, że ten weekend zapowiada się no fenomenalnie, kochani. Już dawno nie widziałem tak cudownych, tak fajnych, tak luźnych, tak swobodnych, kochani, kart, tak jak teraz, kochani, tutaj wyszły. I kochani, generalnie motywem przewodnim tego weekendu tutaj może być rodzinna harmonia, spełnienie jakieś domowo-rodzinne tutaj, jakiś pokój, satysfakcja, spełnienie nawet niektórych marzeń, zgoda, spokój emocjonalny tutaj, ustabilizowanie swojego życia, swojej sytuacji, takie trafne przemyślenia, naprawdę ogromna satysfakcja, korzystnie spędzony bardzo czas, relaks, odpoczynek tutaj, generalnie jakieś takie szansa, że ten weekend może być takim czasem po prostu, że niczego nie brakuje, nam niczego nam po prostu tutaj nie potrzeba i to się bardzo fajnie tutaj nam po prostu wszystko będzie zapowiadać. Mamy szansę też popracować po prostu nad jakimiś relacjami, wyjść z jakichś konfliktów, z jakichś tej kryzysów. Ten weekend może dać nam po prostu ogromną tutaj regenerację generalnie naszego samopoczucia tutaj, naszej też witalności, fizyczności. Takie coś się może, kochani, pojawić. Możemy naprawdę czuć się w ten weekend, mamy na to dużą szansę, żeby czuć się bardzo szczęśliwi, mieć lepsze stosunki z domem, z rodziną tutaj, z bliskimi czy z krewnymi. Kochani, rada też jest taka, żeby się skupić na swoich mocnych stronach, na swoich marzeniach, bo dużo rzeczy, swoich celów, małych, mniejszych, większych, można zrealizować. Niektórzy się doczekają nawet na jakieś rzeczy, na które czekają od dłuższego już czasu i nie mogli się doczekać. To jest, kochani, super. Tak naprawdę tu w ostrzeżeniu bym powiedział, że trzeba uważać na jakieś, kochani, tutaj nierozróżnianie trochę osamotnienia od samotności tutaj. Warto też, kochani, tutaj no nie wątpić w siebie, więcej zaufania do siebie tak naprawdę, wiary w lepsze jutro tutaj, tak? Więcej nadziei, że po prostu wszystko się może tutaj poukładać tak, jak po prostu tutaj chcecie tak naprawdę. Rada jest taka, żeby się skupić na swoich mocnych stronach, plusach, tak? Swoich talentach, swoich generalnie tych zaletach tak naprawdę tutaj. Żeby generalnie skupić się na samych pozytywnych stronach i ostrzeżenie jest, kochani, by być może trochę ponieść się dozie takiej pozytywnej fantazji pod kątem swoich marzeń, pragnień, wrócić do jakichś tutaj pozytywnych rzeczy z przeszłości, do których na przykład tutaj no nie wracaliśmy albo zrezygnowaliście, tak? Z jakichś nawet postanowień dawnych. Warto tutaj na tym się skupić bardzo mocno. Jednak uważajmy, kochani, tutaj na zbytnie wymyślanie sobie, tak, spekulowanie różnych takich ciężkich, trudnych scenariuszy, jakiejś wizji, że coś nie wyjdzie, coś nam nie pójdzie tak, jak my chcemy i tak dalej, i tak dalej. Bo z tym tutaj mogą być jakieś po prostu spore problemy. Na to trzeba, kochani, tutaj bardzo mocno zwrócić po prostu uwagę. Mamy szansę z jakimś rakiem, rybą, skorpionem poprawić też jakieś tej relacje. Jakiś wodnik może być bardzo ważny i tutaj generalnie trzeba uważać, myślę, że mimo wszystko na ryby. Kochani, bardzo fajne karty. Takie karty, aby po prostu ni z gruchy, ni z pietruchy miało nadejść w końcu lepsze jutro, lepszy czas tutaj.
Fantastyczne. A niespodzianką jest, kochani, tutaj czas spokoju, odcięcia się od codzienności, od bodźców, od wszystkich informacji, tego, co się dzieje na świecie, wokoło was tutaj i być może z tego za dużo. Generalnie, kochani, tutaj naprawdę jest szansa na umiar, równowagę, rozsądek, żeby generalnie znaleźć spokój, balans, po prostu harmonię w swoim życiu, odpocząć w końcu porządnie, poza wszelkimi, kochani, trudnościami, obowiązkami. To są świetne karty, żeby przyjrzeć się swojemu życiu trochę bardziej też z dystansu tutaj, odpocząć, dokończyć stare jakieś, kochani, rzeczy, których nie dokończyliśmy tutaj i ze spokojem po prostu wziąć się za swoje tutaj cele, za swoje postanowienia i jakoś kontynuować swoje życie. Naprawdę mamy tutaj super karty, żeby generalnie się trochę po prostu zatrzymać, przyjrzeć po prostu się wszystkiemu z dystansem i w ogóle, żeby z tego dystansu też zrobić coś takiego, że bardziej, kochani, tutaj swobodnie, spokojnie podejdziemy do wszystkiego, co będzie nas czekało w kolejnych dniach i w kolejnych tygodniach. Kochani, nie ma żadnej praktycznie takiej złej karty na ten weekend. To może być weekend naprawdę pełen sympatii, zadowolenia, relaksu, odpoczynku, satysfakcji i myślę tutaj, że po prostu szansa na rozwiązanie ogromnej ilości problemów. Energia ogólna sprzyja nam, kochani, tej satysfakcji, bezpieczeństwu, powodzeniu materialnemu, jakiemuś takiemu fajnie, korzystnie spędzonemu czasowi, że nic nam po prostu nie brakuje, nic nam nie doskwiera i takiej ogromnej introspekcji, tak? Wyciszeniu, spokojnemu przemyśleniu swojego życia tak naprawdę, podjęciu jakichś dalszych decyzji. Ogromne, ogromne karty tutaj regeneracji psychiczno-emocjonalnej, po prostu ukierunkowania swojego życia, zapanowania nad po prostu chaosem, zamętem, kłopotami tutaj i takie po prostu szansa na zmianę w ogóle perspektywy, tak? Podejściu do tego życia i szansa u wielu po prostu na to, żeby <clears throat> po prostu poczuć to szczęście. Znaleźć w końcu tą satysfakcję, znaleźć w końcu to zadowolenie. Fenomenalne, kochani, karty. Niektórzy być może będą mieli dużo intencji, dużo pragnień, dużo życzeń będą składać czy sobie, czy komuś, czy wszechświatowi i macie szansę po prostu na bardzo szybką manifestację waszych pragnień. Naprawdę to jest, kochani, tutaj super. Duża, duża ilość z nas, kochani, otworzy się tutaj na w ogóle inne zupełnie, kochani, tej tory myślenia i patrzenia na swoją sytuację i to może być, kochani, tutaj mega satysfakcjonujące. Naprawdę, kochani, bezpieczeństwo tutaj, grunt, spokój, taka autorefleksja tutaj tak naprawdę i też wyjaśnienie różnych, kochani, skomplikowanych spraw, taki wgląd w siebie będzie tutaj bardzo po prostu obecny. Ja myślę, kochani, że to też jest tutaj czas, kiedy warto postawić na jakieś takie pasje, hobby, na taki relaks, który sprzyja nie tylko relaksowi, ale również po prostu rozwojowi. Tego Wam oczywiście życzę. Dajcie znać w komentarzu, czy oczywiście przyjmujecie ten cudowny przekaz. Polubcie post. Kochani, zapraszam Was oczywiście do grupy, zaobserwujcie profil po więcej, a jeśli chcecie otrzymać swoją własną indywidualną wróżbę, napiszcie, kochani, tutaj, bądź prognozę z astrologii, Napiszcie, kochani, na priv lub oczywiście pod numerem telefonu. Ja Wam życzę udanego weekendu i niech się po prostu dzieją u Was cuda.